Na wstępie zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału i kliknięcia dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmikach. Witajcie, w dzisiejszym podcaście opowiem Wam o zaletach spożywania fig, które zostały wcześniej zanurzone w oliwie z oliwek. Figi w połączeniu z oliwą z oliwek są powszechnie stosowane jako naturalny środek przez osoby, które stosują medycynę naturalną. Ta potężna kombinacja może skutecznie leczyć liczne schorzenia, w tym choroby jelit, bezpłodność, hemoroidy i wiele innych. Oto lista niektórych problemów zdrowotnych, które figi i oliwa z oliwek pomogą Ci leczyć. Hemoroidy. Zaparcia. Problemy żołądkowe. Niedokrwistość. Wysoki cholesterol. Astma i zapalenie oskrzeli. Niepłodność. Przejdźmy zatem do korzyści zdrowotnych. Żywność, która jest na szczycie listy produktów bogatych w wapń, to figi. Dzięki temu są doskonałą alternatywą dla osób nietolerujących laktozy i uczulonych na produkty mleczne. Ponadto figi są bogate w błonnik i dlatego mają naturalny efekt przeczyszczający. Ponadto figi promują zdrową utratę wagi. Figi są doskonałym źródłem potasu, który reguluje poziom cukru we krwi i kontroluje inne funkcje organizmu. Ten niesamowity owoc zawiera również kwasy tłuszczowe omega-3 i omega-6, które chronią przed chorobami układu krążenia i zawałem serca. Suszone figi mają najwyższą zawartość przeciwutleniaczy fenolowych niż jakiekolwiek inne suszone owoce. Regularne spożywanie dwóch średniej wielkości fig może znacząco zwiększyć aktywność antyoksydacyjną w organizmie. Ponadto figi pomagają w eliminacji kamieni nerkowych, jak wykazano w badaniu. Gotuj 6 fig w 200 ml wody. Codziennie spożywaj ten naturalny lek przez okres jednego miesiąca, aby pozbyć się kamieni nerkowych. Liście figi mają silne działanie przeciwcukrzycowe, ponieważ regulują poziom insuliny. Figi mogą promować lepszy sen w nocy i mogą leczyć pewne zaburzenia snu, w tym bezsenność z powodu wysokiej zawartości tryptofanu. Figi są doskonałym źródłem witaminy C. Regularne spożywanie fig rozjaśnia i wyrównuje koloryt skóry. Czas przekazać Wam ten wspaniały przepis, będzie on także umieszczony w opisie pod filmem. Składniki: 40 suszonych fig. Oliwa z oliwek. Przygotowanie. W większym słoiku umieść 40 suszonych fig i wlej oliwy z oliwek. Figi muszą być całkowicie zakryte. Zamknij słoik i pozostaw go na 40 dni. W tym okresie figi pochłoną znaczne ilości oliwy z oliwek. Jedz jedną figę przed każdym posiłkiem w celu leczenia któregokolwiek z wyżej wymienionych problemów. Dzięki za obejrzenie, pamiętaj zostawić łapkę i dodaj komentarz, czy taka forma przekazywania informacji odnośnie zdrowia Ci się podoba. Pozdrawiamy!